O, jesteś!
Jak idą przygotowania do występu?
Poza tym, że halabardnik drugi płacze w szafie? Wszystko idzie jak po maśle. No a ty? Jesteś już gotowy?
Przejrzałem tekst, zanim do ciebie przyszedłem, tak z ciekawości, więc możemy zaczynać choćby zaraz.
No, to nie traćmy czasu. Chodźmy na scenę.
Zoltan? Co tu robisz?
Słyszałem od Priscilli, że macie wystawiać sztukę i ty zagrasz główną rolę.
Nie, nie główną.
I pomyślałem sobie, że nie mogę przepuścić czegoś takiego. Powiedz, ubiorą cię w rajtuzy?
Chodźmy już, Geralt. Musisz się skupić przed występem.
Powodzenia.
Panie i panowie! Cni obywatele świętego miasta Novigrad! Witajcie! Zapraszamy na wyborną komedię pod tytułem Ocalenie Dopplera! Wystąpią w niej Wiedźmin Geralt grający sam siebie, Katarina jako królowa, Leo Ribe jako podły sługa, w księcia wcieli się weteran nowigradzkiej sceny Abelard Ryza! W roli księżniczki ujrzycie zaś wybitną artystkę, królową sceny Irinę Renard!
Królowo, ten pogromca potworów, któregoś była łaskawa wezwać, pokornie czeka w korytarzu.
Wprowadź go! Chętnie się z nim rozmówię. A ja winka łyknę, tak dla kurażu. Wiedźminie, wzywam cię w arcy delikatnej sprawie. Wiem, że potwór jakowyś pojawi się dziś na zabawie. Bądź czujny, gdy bestia się pojawi, ukróć ją o głowę. A w nagrodę dam złoto, rubiny i kołdry puchowe.
Zabijanie potworów to moja natura i praca. Nie robię tylko tego dlatego, że tak się opłaca.
Geralt łyknął haczyk, plan się uda, to bezsporne. Na balu sprawię, by luby twej córy zmienił formę. Wówczas to pewne, głupi wiedźmin go zasiecze, a inni goście wezmą potwora na miecze.
Ech, żałować będzie kochanka me dziecię. Ale przecież nie wezmę bestii za zięcia, no przecie.
Zebraliśmy się tu z radosnej przyczyny. Dziś odbędą się księżniczki z rękowiny.
A potwora ani widu, ani słychu. Może wśród gości kręci się po cichu.
O, ukochana, długo skrywaliśmy nasze gorące uczucie. Całe miesiące wstrzymywaliśmy też cielesne chucie. Starczy już sekretów. Proszę cię, luba, o rękę. To powiedziawszy, wraz uklęknę.
Zgadzam się, ukochany. Zgadzam.
Moment! Tradycja nakazuje, by narzeczeni winem toast wznieśli. Zróbcie to, albo szczęście wasze pradawna klątwa przekreśli.
Zdrada! To nie wino, tylko srebrem zaprawiona mikstura! Czuję, że zaraz wylezie ze mnie niecna kreatura.
Ludzie, to nie książę, lecz Doppler pod jego postacią. Pierwsze słyszę o romansie ludzi ze zmiennokształtną bracią.
To potwór, o którym mówiłam, Wiedźminie! Bij, zabij, aż krwią jego ziemia spłynie.
Przestańcie! Potwór czy nie, ja go kocham.
Chować miecze, bać się Dopplera to głupota. Zaręczam, to zupełnie nieszkodliwa istota. Pamiętajcie, nie wygląd bestie czyni, ludzie, lecz podły charakter właściwy temu słudze.
Masz rację, Wiedźminie, to sługi podszepty nasunęły mi na myśl takie podłe koncepty. Oszczędź Dopplera, niechaj będzie mym zięciem. Człowiek czy nie, ważne, że córa kocha go namiętnie.
Morał tej historii, dobrzy ludzie, jest taki.
Nie jest potworem, kto kształt ma wieloraki.
Wiedźminie, w tobie każdy Doppler ma przyjaciela. A podłego sługę czeka teraz najciemniejsza cela.
Straż, wezwijcie straż! Niech wyprowadzi stąd tego zdrajcę.
Hola, nie słyszeliście rozkazu księżniczki? Zapraszamy!
Panie władzo, no już, dawajcie na scenę!
Zakujcie tego zdrajcę w dyby!
Nie bój się. Wszyscy potem żyli długo i szczęśliwie. Wkrótce potem Doppler i księżniczka ślub wzięli, a na czas wesela nawet sługę wypuszczono z celi.
Miejsce Dopplerów jest na stosie. Palić ich trzeba! Daj spokój, nie widzisz, że to żarty są? W komedii to i gul mógłby księciem zostać. Nie przeżywaj, kurde.
Geralt, jak wam się udało mnie rozpoznać?
Witaj, Dudu. Słyszałem, jaką skurwiel zostawił ci pamiątkę na twarzy.
Czyli wiesz o wszystkim. Spotkałeś Ciri?
Nie, ciągle jej szukamy.
Geralt, świetnie ci poszło. Już dawno się tak nie uśmiałem. Jak opowiem chłopakom, to nie uwierzą.
Możesz mi wyjaśnić, jak udało wam się z Jaskrem narazić jednocześnie Reuwenowi, Skurwielowi i Straży Świątynnej?
Nie tak to planowaliśmy.
Dlaczego nie skontaktowałeś się z Priscillą ani aktorami?
Byłem w teatrze kilka razy, pod różnymi postaciami, ale nie odważyłem się. Nie chciałem ich narażać. Ale kiedy usłyszałem o nowej sztuce, pomyślałem, że może wreszcie mam szansę dowiedzieć się, co z Jaskrem i Ciri.
Wiem, że Ciri wróciła po ciebie do Skurwiela. Jak udało ci się potem uciec?
Chciałem biec za nią, ale pewnie bym jej tylko zawadzał. Krzyknęła, żebym zmienił postać i znikał stamtąd. Szukałem ich potem, Ciri i Jaskra, ale jakby wyparowali. Wystraszyłem się i codziennie podszywałem się pod kogoś innego. Zastanawiałem się nawet, czy nie powinienem zmienić się w Ciri, żeby zmylić tych, którzy jej szukali, ale...
Ej, że... Czekaj no, cudaku. Geralt, a kiedyś ty ostatnio widział Cyrillę, he? Dawno, co?
Tak, dawno.
No ja też. Teraz to duża pannica musi z niej być. Dudu, zrób nam przysługę i zmień się w nią. Na chwilę.
Geralt?
Tak, proszę. Zmień się w nią.
Trochę dziwnie się czuję, kiedy tak wlepiacie we mnie gały. Już?
Tak, wystarczy. To był zły pomysł.
Ale chyba nie gniewasz się na mnie, Geralt, co?
Nie.
No, to mi ulżyło.
A co z Jaskrem? Udało wam się go znaleźć?
Dorwali go łowcy czarownic, ale mamy też dobre wiadomości. Menge nie żyje.
Ech, dobrze, że ktoś go w końcu załatwił. Chociaż pewnie na jego miejsce przyjdzie ktoś podobny, o ile nie gorszy.
Niekoniecznie. Czuję w kościach, że to może być całkiem przyzwoity jegomość.
O czym on mówi?
Z twoją pomocą możemy uwolnić Jaskra.
I co miałbym zrobić?
Będziesz musiał podszyć się pod Mengego i wydać rozkaz przeniesienia Jaskra do Oxenfurtu.
A potem my urządzimy zasadzkę w wąwozie i odbijemy go.
Zaraz, chwilę, jak ja mam wejść w rolę Mengego? Nie wiem nawet, gdzie trzymają Jaskra.
Jaskier jest przetrzymywany na Wyspie Świątynnej. Sam będziesz musiał ustalić, gdzie dokładnie.
A co, jeśli to wyda im się podejrzane i zaczną mnie pytać?
Założę się, że nikt nigdy nie zadawał dowódcy łowców czarownic zbyt wielu pytań. Poza tym jesteś Dopplerem, nie? I jeszcze podobno aktorem. Dasz sobie radę w każdej sytuacji. Jeśli zrobi się gorąco, możesz na przykład pójść za róg i zamienić się w cyzatą babę albo, bo ja wiem, w kawkę.
Jasne. Dzięki.
Nikt nie wie, że Menge nie żyje, więc nie musisz się obawiać, że zostaniesz zdemaskowany.
Nikt nie wie, poza wami. Czyżbyś miał coś wspólnego z pożarem w koszarach łowców czarownic?
Powiedzmy, że byłem w pobliżu.
Hehe, żałuję, że tego nie widziałem.
Poradzisz sobie. Wszyscy myślą, że Menge zaginął, więc możesz opowiedzieć im dowolną historyjkę.
Moi chłopcy przygotują zasadzkę w wąwozie. Geralt do nas dołączy i będziemy czekać na wieści.
Ale jak mam się z wami skontaktować jako Menge i przekazać, że konwój wyrusza?
Będziesz musiał coś wymyślić. Zmień się w gołębie pocztowego albo coś.
No, wszystko jasne? Dudu jazda na Wyspę Świątynną. Ja idę zwołać drużynę i czekamy na ciebie, Geralt.
Przydałoby nam się wsparcie. Pogadam z Dijkstrą. Jeśli będzie w dobrym humorze, jest szansa, że wypożyczy nam swoich ludzi.
Dalibyśmy radę z moimi chłopakami, no ale jak tak się stęskniłeś za Zigim.
To on za mną szaleje. Sam tak powiedział.
Zaraz, chwila. A co potem? Nie oczekujecie chyba, że zostanę na stanowisku jak szapeli, tylko od czasu do czasu kogoś spalę dla zachowania pozorów.
Nie, oczekujemy, że po wszystkim przyjdziesz do Szałwi i Rozmarynu, gdzie wszyscy się spotkamy.
I narąbiemy jak dzikie borsuki. No, ustalone? To do roboty.